Na dystansie półmaratonu.
Znajdujemy się na stadionie, pięknym stadionie Lechii Gdańsk. E, właśnie odebrałem pakiet. E, czekam na start z niecierpliwością. Impreza jest świetnie zorganizowana, e, z fajną trasą, choć niełatwą, bo wymagającą. E, no i walczymy.
Jeżeli ktoś startuje pierwszy raz, to atmosfera, która jest tutaj, pamięta się ją potem długo. Ja pamiętam z zeszłego roku tę atmosferę i to był mój drugi półmaraton i no, nie zapomnę tego, dlatego tu jestem dzisiaj.
Impreza zorganizowana jest zawsze bardzo dobrze, to na pewno trzeba przyznać. Fajnie zorganizowane punkty żywieniowe, bogate, nie jest to sama woda, jest coś więcej. Najfajniejsza jest na pewno atmosfera w trakcie biegu, dużo kibiców. No i w tym roku finisz na stadionie, co jeszcze mnie tutaj nie spotkało, więc bardzo na to czekam.
Jestem na dwudziestym kilometrze i lepiej być nie mogło. Tu jest stadion! Tu! Biegnę! Cześć!
I mamy już pierwszego zawodnika. Będzie pierwszy. Robiłem to samo, ale to Dominika Kłada.